Kibice gotowi? Tak!
Spotkaliśmy się dzisiaj na Błoniach Janowskich przy okazji pikniku rodzinnego zorganizowanego przez Miejski Dom Kultury w Rumi, a ufundowanego z pieniążków z budżetu obywatelskiego, zwycięskiego budżetu obywatelskiego w mieście Rumia.
Ja jestem tutaj pierwszy raz. Mieszkam w Gdańsku, ale przyjechałam z chrześnicą, żeby sobie poskakała i ona chyba się dobrze bawi.
Jest ogólnie fajnie, że Rumia naprawdę działa dla, dla działa społecznie, działa dla ludzi i myślę, że Gdynia się nie, nie może pochwalić takimi osiągnięciami. Mi się podoba.
Są zawsze super. Po prostu dużo zabawy dla dzieci.
Dzieciaki mają gdzie się pobawić.
Można się spotkać ze znajomymi. Nie wiem, no, wszystkim się podoba. Nie słyszałem, żeby ktoś narzekał na coś. A pogoda jest fajna, także też.
W tym projekcie był, było ujęte muzyka na żywo, która będzie właśnie dzisiaj od godziny osiemnastej. Wystąpią finaliści rumskiego wokalu. Zaśpiewają tutaj, pięciu finalistów zaśpiewa właśnie swoje utwory.
Ten pierwszy raz mocny bas, szybki pląs po obiedzie. Widziałem błysk w obu ślepiach mojej łani. Przecież trzymałam mocno tam, gdzie najbardziej lubię. Mama mówiła takie rzeczy tylko po ślubie. Wpadli znajomi i z marszu na marsz wzięli. Jeden z niebieskich wtedy prawie mi postrzelił. Dobrze wspominam ten jaskrawy czas, chociaż przyznam, że już wyszedłbym za metalowy krat.
Choć nie chcę budzić się, nie umiem spać. Świat dziwny jest jak sen, a sen jak świat. Choć nie chcę budzić się, nie umiem spać. Świat dziwny jest jak sen, a sen jak świat.
Hold your breath and count to ten.
Feel the earth moving there. Feel my heart burst again. For this is the end.
Jest ognisko dla mieszkańców, właśnie również integracyjne, są y, warsztaty dla dzieci plastyczne oraz wiele atrakcji właśnie, y, dmuchańce i y, prowadzący również będzie miał zabawy na przykład balonowe. Całą ideę dzisiejszego pikniku rodzinnego na Błoniach Janowskich zawdzięczamy y, pomysłodawczyni projektu budżetu obywatelskiego, pani radnej miasta Rumi, y, Lilianie Bareli-Palczewskiej.
Ogólnie mieszkam obok, także no widać, tu się rozbudowuje wszystko, bloki dosyć dużo, całe, ale fajnie jest, bo jest też teren zielony.
No jest dużo zieleni, pachnie świeżą trawką, więc naprawdę jest super i przyjemnie.
Zasubskrybuj T V Rumia już teraz, aby być na bieżąco.